Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Kochani grupowicze, 19 marca 2020 roku, okres trudny dla nas, dla wszystkich Europejczyków, dla Polaków, dla ludzi podróżujących i tych, którzy żyją stacjonarnie. Mamy epidemię. W tej chwili już pandemię. Słuchajcie, wielu z nas z tego powodu musiało zostać w domu, tak? Zamykają się zakłady pracy albo ograniczają swoją pracę. Wiele osób, ci, którzy muszą, pozostali w domu, ci, którzy nie muszą, ograniczyli swoje wyjścia i kontakty z innymi ludźmi. I teraz ja z rodziną siłą rzeczy też. Nasza restauracja, nasze miejsce pracy zostało zamknięte. Nie możemy prowadzić swojej działalności. I przyszedł taki czas na to, żeby porozmawiać o jednej rzeczy. Mamy ograniczone możliwości zarabiania pieniędzy. To fakt. Wiele osób mówi o tym, że ucieka do internetu, że zarabianie online i tak dalej, i tak dalej, ale nie na ten temat chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać. Kochani, jesteśmy w grupie, jak sama nazwa wskazuje, Kupuj Sprytnie. Ok. Kupuj Sprytnie oszczędności. Chciałbym w tym krótkim materiale wideo powiedzieć Wam o tym, że mamy możliwość dzięki naszemu programowi Cashback, mamy możliwość kupować taniej. Wiele osób jest z nami w grupie Kupuj Sprytnie Oszczędności Zarabianie. Wiele osób polubiło naszą stronę, nasz fanpage Kupuj Sprytnie. Wiele osób wchodzi na naszą stronę www.kupujsprytnie.pl. Ale wiele osób głównie przygląda się temu, co robimy, a chyba przyszedł już czas na to, żebyśmy odpowiedzieli sobie na jedno pytanie. Czy możemy włączyć przycisk oszczędności? Myślę, że tak. Na całej platformie Cashback World mamy możliwość bez wychodzenia z domu zrobić jakieś zakupy, tak? I bardzo chętnie to robimy. Ja oczywiście zachęcam Was wszystkich do tego, żeby robić takie zakupy, żeby nie narażać się zbędnie na kontakt z naszymi przyjaciółmi, znajomymi, którzy tak naprawdę nie wiemy, czy są do końca zdrowi, czy my też jesteśmy do końca zdrowi, czy nie nosimy jakiegoś wirusa i tak dalej, i tak dalej. Póki co nie wychodźmy z domu, tak? Słuchajcie, taki partner handlowy jak Lidl, co prawda online, wprowadził taką usługę od jakiegoś czasu, możemy kupować przez internet w Lidlu, tak? Możemy kupować w Auchan.
Popatrzcie, czy tam nie robicie zakupy, czy musicie iść do sklepu stacjonarnego. Jeśli chodzi o stacjonarne sklepy, porozmawiajmy o tych sieciówkach, tak? Wielu z nas robi zakupy w Biedronce. Słuchajcie, żaden problem zamówić sobie taką kartę Biedronka, tak? I spokojnie robić tam zakupy. Przecież nie stanowi nam to, czy zapłacimy kartą Visa, czy Mastercard, czy zapłacimy gotówką. Natomiast wszyscy zaczynamy myśleć w tej chwili, że warto by było coś zaoszczędzić, bo tak naprawdę za chwilę poobcinają nam się pensje i nie wszystkie firmy będą miały tą płynność finansową, żeby nam płacić, więc czas najwyższy, słuchajcie, łapać się za kieszeń i troszeczkę zacząć oszczędzać, tak? Czyli biedroneczki są w kropeczki, biedroneczki też zwracają nam pieniążki, możemy oszczędzać, tak? Wielu z nas siedzi w domu i myśli o tym, że zjadłby fajną pizzę, czy jakiegoś hamburgera, czy jakiś obiad. Słuchajcie, portal pyszne.pl jak najbardziej jest w programie, tak? Wielu z nas korzystało lub korzysta z pyszne.pl. Odpowiedzcie sobie sami, bo ja nie oczekuję odpowiedzi w tej chwili od Was, ale odpowiedzcie sobie na pytanie, czy korzystacie. A jeżeli korzystacie, to już Wam w tym momencie podpowiadam bardzo szybko, możemy tam robić zakupy taniej. Możemy robić zakupy ze zwrotem. Wystarczy zalogować się na swoim profilu, tak, w Cashback Worldzie, wejść na zakładkę Szukam sklepy, znaleźć partnera handlowego pyszne.pl i normalnie zamówić sobie upragniony obiad, czy hamburgera, czy pizzę. Zawsze robiliście zakupy w pyszne.pl, a teraz już Wam podpowiadam, możecie to zrobić z cashbackiem, z zwrotem pieniędzy. KFC dostawa. Wielu z nas ma dzieciaki, które chętnie by poleciały do KFC i tak dalej. Możemy zamawiać online. Słuchajcie, i pyszne.pl, i KFC dostawa, i Pizza Dominum, tak? No nie wszyscy akurat w mieście mamy tych partnerów handlowych. Pyszne.pl w zasadzie jest wszędzie. Z KFC może być problem, tak? Ja akurat mieszkam w Jeleniej Górze i na osiedlu, w którym mieszkam, to jest osiedle Czarne. Słuchajcie, akurat tam <laughs> nie ma zasięgu, tam nie dowozi KFC. No akurat przed nami kończy się ta granica, gdzie dowozi, tak? Ale chętnie korzystałbym i Wam podpowiadam, korzystajcie. Korzystajcie, bo można kupić taniej, tak? Zamiast dzieciaka wysyłać do KFC, czy samemu sobie iść do KFC, oczywiście w tej chwili to wszystko jest pozamykane. Mam taką nadzieję, że tak. Natomiast można to robić przez internet. Słuchajcie, ktoś mówi tak, a nie potrzebuję oszczędności. Stać mnie na to. Okej.
Ale włączamy się w tym momencie do akcji szycia maseczek, włączamy się do akcji, różnych akcji dobroczynnych. Słuchajcie, nie wyciągajcie sobie pieniążków z własnej kieszeni. Naprawdę te pieniądze można pozyskać z platformy Cashback World. Za każdy zakup otrzymujesz do 5% zwrotu. Do 5%. Celowo używam słowo do, ponieważ jeden oddaje 1%, drugi 2%, ktoś oddaje 3, 4 czy 5%. Zdarzają się nawet większe cashbacki, większe zwroty, więc warto. Słuchajcie, odpalajmy aplikację, szukajmy w pobliżu swojego miejsca zamieszkania, w promieniu 20 km. Aplikacja fantastycznie nam pokaże, gdzie możemy pójść na zakupy i róbmy te zakupy troszeczkę taniej, tak? Szukajmy partnerów online. Dziś nie ma powodów, żeby się narażać, narażać sprzedawcę, narażać siebie. Kurierzy zaopatrzeni w rękawiczki, w maseczki, słuchajcie, dostarczają nam to wszystko pod dom, zostawiają pod drzwiami, naciskają guzik domofonu lub dzwonka, odchodzą na bezpieczną odległość i czekają, aż odbierzemy sobie paczkę. Naprawdę, w dobie internetu zalogować się na stronie Cashback World, znaleźć danego partnera handlowego, czy chcemy kupić kosmetyki dla siebie, tak? Czy chcemy korzystać z apteki, są takowe online'owe, są w programie Cashback. Czy chcemy kupić buty, czy żywność dla siebie, czy dla zwierzaków, tak? Pamiętacie, parę dni temu promowaliśmy na naszej grupie Kupuj Sprytnie portal, sklep Karmimy Psiaki, tak? Jest wiele sklepów, jest Kakadu, które również bardzo mocno promujemy, bo jest sklepem partnerskim i daje nam możliwości kupienia tańszych, zrobienia tańszych zakupów. Słuchajcie, jeżeli już faktycznie musimy gdzieś jechać, to nic innego, tylko tankujmy na stacjach, które promuje Cashback World, bo tam mamy zwrot. Słuchajcie, ostatnia promocja stacji Shell. 2% zwrot. Można mieć taką kartę? Można. Słuchajcie, ja w prywatnych wiadomościach otrzymuję mnóstwo takich zapytań, jak zdobyć taką kartę. Na naszej stronie Kupuj Sprytnie, na naszym fanpage'u Kupuj Sprytnie, tak? Na stronie www.kupujsprytnie.pl jest 9 filmów, na których osobiście przekazujemy informacje, jak robić zakupy, jak ściągnąć aplikację. Zacznijmy od początku, jak się zarejestrować do programu. Rejestracja i uczestnictwo w programie Cashback jest kompletnie bezpłatne. Jestem wraz z żoną, wraz z moją rodziną od kilku lat w tym programie i wiem, o czym mówię. Nie ma żadnych opłat miesięcznych, kwartalnych, rocznych. Rejestrujesz się i korzystasz z tańszych zakupów.
Tak? Więc wracając, otrzymuję wiele prywatnych wiadomości na Messengerze. Te osoby, które mnie znają, mają do mnie telefon prywatny, dzwonią, pytają, jak się zarejestrować, jak zrobić pierwszy zakup, jak zamówić kartę na Shell, do Biedronki, tak? Jak zamówić kartę, słuchajcie, na Orlen. Podpowiadamy, pomagamy. Tak? Biuro Cashback World w Krakowie pracuje mimo ograniczeń, wiadomo, związanych z epidemią, ale pracuje, wysyła nam paczki, nie ma najmniejszego problemu. Zacznijmy oszczędzać. Potem jak już minie epidemia, to znowu hulaj dusza, piekła nie ma. <laughs> Oczywiście żartuję, ale czasami warto oszczędzać, warto podłączyć sobie taką opcję oszczędności, bo słuchajcie, dodatkowe 5, 10, 15, 20 czy 30 zł przy jakichś tam zakupach, to są, ktoś powie tak, 5, 10 zł. Wow. Ale jak już zrobisz drugi, trzeci, czwarty, piąty zakup i na twoim koncie pojawi się nagle zwrot w wysokości 50-60 zł, no, to dzisiejszego grilla sponsoruje Cashback World. Tak? No tak. Dlatego słuchajcie, jeszcze raz. Za chwilę na grupie pokażemy jeszcze raz film, w którym ogólnie nasz speaker opowiada o tym, że możemy się zarejestrować, możemy zrobić tańsze zakupy, jak to wszystko działa. Słuchajcie, ja nazywam się Piotr. Większość osób, którzy jesteście na tej grupie, znacie mnie osobiście lub z Facebooka, więc szukajcie do mnie Messengera, piszcie. Wyślę Wam link rejestracyjny, zarejestrujcie się, pamiętajcie, uczestnictwo i rejestracja w programie jest bezpłatna i kompletnie niezobowiązująca. Dzwońcie do mnie, tak. Jestem w tej chwili troszeczkę tak jak Wy, uziemiony w domu <laughs> i jestem na przymusowym urlopie, więc pomogę, jak się zarejestrować, jak zrobić pierwsze zakupy i tak dalej, i tak dalej. Wiele rzeczy Wam podpowiem. Bądźmy razem w tej chwili, bo razem stanowimy siłę. Podpowiadajmy sobie na grupie, słuchajcie, wrzucajcie posty, piszcie, gdzie zrobiliście zakupy, czy mieliście problemy z ewentualną rejestracją transakcji, jak możemy Wam pomóc. Cała grupa Kupuj Sprytnie. Ze mną na czele oczywiście, przysięgam, będę Wam pomagał. Bierzmy się za oszczędzanie. To jest taka nisza, może za chwilę będzie to modą wymuszoną albo przyjemną, obojętnie. Tak? Czyli co? Zachęcam Was do obejrzenia filmu. Znajdźcie mój profil na Facebooku, poszukajcie mnie na Messengerze. Natychmiast jak się odezwiecie, wysyłam Wam link rejestracyjny, rejestrujcie się i róbcie, proszę Was, te tańsze zakupy, żeby Was za jakiś czas nie ścisnął ten głód finansowy. I co? Jesteśmy w kontakcie? Słuchajcie, dla ludzi, którzy dojechali do końca tego filmu, Podam Wam w tajemnicy mój telefon. I dzwońcie, piszcie. 603 600 052 to jest telefon bezpośredni do mnie, telefon, tak, kontakt. Mam na imię Piotr. Dzwońcie tylko w sprawach cashbacku i ewentualnej oszczędności. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, dbajcie o siebie, nie wychodźcie z domu, tak? Rączki myjemy, pilocik. Jak nie musicie, to nigdzie nie chodźcie. Pozdrawiam Was serdecznie.